DDA, czyli dorosłe dziecko alkoholika. I DDD, dorosłe dziecko z rodziny dysfunkcyjnej. Rodzina alkoholowa jest zawsze dysfunkcyjna. Rodzina dysfunkcyjna nie musi być z problemem alkoholowym. Dorosłe osoby z takich rodzin łączą pewne problemy. Dziś powiem Ci o kilku z nich. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i pomagam budować silną psychikę. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału, aby wzmacniać i budować odporność psychiczną. Świadomość tego, że dorastało się w dysfunkcyjnym domu, pomaga zrozumieć źródło problemów, z którymi teraz się mierzysz. Wychodząc z takiego domu, wychodzisz z dużym ciężarem, zaniżoną samooceną, zniekształconą perspektywą sytuacji czy silnymi, trudnymi emocjami. Zaniedbania emocjonalne odciskają swoje piętno na relacjach. To, w czym funkcjonowałeś, może w dorosłym życiu wydawać ci się normą, bo nie miałeś punktu odniesienia, nie miałeś innej perspektywy. Syndrom DDA czy DDD to sposób funkcjonowania, którego nauczyłeś się w domu rodzinnym, aby przetrwać. Na przykład byłeś w roli bohatera, kozła ofiarnego, maskotki czy niewidzialnego dziecka. Przyjąłeś takie role, które kiedyś pomagały odnaleźć się w systemie rodzinnym, ale które teraz szkodzą. I tu trzeba zaznaczyć, nauczyłeś się tak żyć, więc możesz też nauczyć się żyć inaczej. Bo nie z tobą jest problem, tylko problemem są przekonania, które masz, postawy, zachowania, których się nauczyłeś kiedyś. A na nie masz wpływ. Jesteś dorosły. Wyszedłeś już z dysfunkcyjnego domu, otoczenie się zmieniło, ale ty dalej możesz funkcjonować tak, jakbyś był w domu rodzinnym. Reagujesz na wydarzenia i ludzi tak, jak reagowałeś kiedyś na sytuację w domu. Kiedyś te role dawały jakieś korzyści. Teraz najczęściej ograniczają życie, psują relacje. Są pewne zasoby, z których możesz dalej korzystać, ale kiedy jesteś sztywno osadzony w tej roli, to cierpisz. Doświadczasz siebie i świata w zniekształcony sposób. Widzisz siebie, ludzi, sytuację w krzywym zwierciadle. To tak jak chodzi się do tych sal krzywych luster. Widzisz siebie inaczej niż jesteś w rzeczywistości. Masz poczucie bycia innym, gorszym, nieakceptowanym.
wykrzywionym w pewien sposób. Trudno ci się odnaleźć w relacjach, brakuje ci poczucia przynależności, boisz się bliskości, a jednocześnie bardzo jej potrzebujesz. Nie wiesz, jak to jest być w zdrowej relacji. Jaką masz przyjąć tam rolę, jakie mają być ustanowione granice. Nie znasz swoich potrzeb, bo tego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Więc w relacji działasz trochę po omacku. Osoby z takich domów żyły w dużym napięciu, stresie, w potrzebie kontroli nad tym, co się dzieje. Dlatego w dorosłym życiu starają się mieć poczucie panowania nad sytuacją. Unikają zmian, nieprzewidywalnych zdarzeń, bo one wydają się zagrażające. Trudno takim osobom się zrelaksować, bo nie wiadomo, kiedy trzeba być gotowym do działania. Nie pozwalają sobie na luz, na spontaniczność, zabawę. Do tego żyją często w poczuciu wewnętrznej pustki, jakiegoś braku, którego nie da się do końca określić. Nawet gdy osiągają coś, co zaplanowały, osiągają swoje cele, mają sukcesy w życiu, to i tak towarzyszy im to poczucie pustki, poczucie braku. W wyniku tego, że musiały dopasować się do rodziny, to nie do końca wiedzą, jacy są, co lubią. Naśladują więc innych i uczą się, jak mają żyć, co mają robić. Dużo jest w takich osobach lęku przed odrzuceniem, czy lęków społecznych, bo lęków z różnych przyczyn w takiej rodzinie było dużo. Zniekształcony obraz relacji powoduje, że takie osoby są nadmiernie odpowiedzialne za innych. Często poświęcają się, stają się współuzależnione. Trudno też odejść im z relacji, nawet gdy jest ona raniąca. Mają nadmierne poczucie lojalności wobec drugiej osoby. Czują też, że nie zasługują na miłość, że źle coś robią, że robią za mało, że nie są wystarczające dla innych. Albo też unikają związków, bliskości, bo to kojarzy im się z cierpieniem.
Świat takie osoby postrzegają jako czarno-białe. Albo coś jest dobre, albo złe. Albo ja jestem najlepszy, albo jestem najgorszy. Nie ma tego wypośrodkowania, nie ma szarości w tym wszystkim. Co prowadzi do perfekcjonizmu, do zawężenia tej perspektywy widzenia świata i sytuacji. I to mocno ogranicza w życiu, tworzy konflikty. W dorosłym życiu osoby z dysfunkcyjnych domów albo często generalizują, czyli to jest takie wszystko, nic, zawsze, nigdy, wszyscy. Albo są bardzo drobiazgowe, przywiązują nadmierną uwagę do szczegółów, za dużo analizują, myślą, chcąc wychwycić wszystkie informacje z otoczenia, zdobyć informacje o zagrożeniu i przygotować się na nie, uchronić się przed nim. Boją się też złości swojej i innych. Swojej, bo nie pozwalają sobie na nią. Wiedząc, jak duża ona jest, a jeżeli chodzi o innych, to wiedzą, jak ta złość wiąże się z niebezpieczeństwem. Więc nie wyrażają swoich potrzeb, próbują się dopasować, nie chcą robić nikomu problemów, boją się tej kary, która może się z tą złością wiązać. Unikają konfliktów albo w drugą stronę stają się bardzo agresywne i konfliktowe. Wszystko po to, aby nie dać się skrzywdzić i pokazać słabości, która może być wykorzystana przeciwko im. Ale znowu, to jest postawa czarno-biała. Jeżeli urazy psychiczne z przeszłości wpływają na twoje obecne życie, zacznij od wyszczególnienia, jakich nauczyłeś się zasad w domu rodzinnym. Bo w każdym domu są takie niepisane zasady, które funkcjonują. Czego tam się nauczyłeś? Jaki być? Jak funkcjonować? Jak działać? Co robić dla innych, dla siebie? I określ, kiedy ta zasada, każda z tych zasad pomaga w życiu, bo czasem one mogą pomagać, a kiedy przeszkadzają. Jeżeli przeszkadzają, to na jaką inną zasadę teraz swoją wypracowaną możesz je zamienić. Na przykład kiedyś zasadą było, że zawsze trzeba pomagać innym. I to pomaga, bo możesz być lubiany, możesz nawiązywać relacje, możesz czuć się potrzebny, możesz budować jakąś więź też dzięki temu.
A kiedy ta zasada przeszkadza? Na przykład, kiedy robisz coś dla kogoś, kiedy nie masz na to ochoty, przestrzeni, pomagasz innym swoim kosztem. I nową zasadą może być tutaj, że to ty decydujesz, kiedy pomagasz, komu pomagasz. Zastanawiasz się, czy masz na to przestrzeń w życiu. To ty decydujesz, a nie, że to jest przymus. Tak jak mówiłam, nauczyłeś się określonego sposobu funkcjonowania, ale możesz go zmieniać, modyfikować na taki, który teraz będzie dla ciebie bardziej korzystny w życiu. Jeżeli ciebie dotyczy ten problem, jeżeli ty pochodzisz z takiej rodziny, wyślij w komentarzu serduszko, jeżeli walczysz o siebie, bo życzę ci dużo siły w tej walce o siebie. Dziękuję Ci za dzisiaj, za Twoją obecność i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!